Czy jesteście debilem i chcecie zrobić dziurę? No to ten poradnik w, w ogóle wam się nie przyda. Nie oglądajcie. No dobrze, a więc ten poradnik
O, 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 o,
wykopałeś. Wykopa... Patrzcie.
oj, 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 baka, baka, oj, oj.
Pokażcie. Oglo og oglądałeś, oglądałeś moje filmiki?
Patrzcie, widzowie. To, to jesteście wy, jak nie zasubskrybujecie.
Znaleźliśmy... Czekaj, zabij teraz ją.
Nie.
Jesteście wy, tak.
Niech se żyje.
To jesteście wy. Zostaniecie zjedzoni przez takie coś jak y, ten. Więc tak niespodziewanie zjada wam stopa. Wow, to jest takie straszne. A więc zasubskrybujcie i zalajkujcie, żeby to się nie stało.
Patrzcie, jak wymachuje.
Dzięki w ogóle ostatni.
Ona, ona chce się przywitać do was.
No patrzcie, widzicie? Widzicie, jaka słodka jest. Ale mamy czyścić rurę w tym odcinku. Kurde, kto wy... Kto...
Dobra, położę go na frytkę.
Nie na... Wiesz co?
No to go położę.
Osta... Ciekawe, czy możemy dać mu jedną frytkę.
Proszę.
Patrzcie. Ciekawe, czy zje frytę.
Masz na frysie.
No, jedz. Nie no.
My zrobimy na niego tortury, chodź na ziemię.
O kurde. Sprawdźmy, czy mu smakują frytki. Nie, nie smakują.
Dzięki. Ponowna zmiana mieszkań. Proszę, mieszkaj sobie tutaj.
Weź mu włóż frytka.
Masz frytkę.
Jedz. Patrzcie, on będzie jadł frytka. Dobra, zostawmy go tak. Mieliśmy czyścić.
Nie, nie, nie kopać dziurę.
No dobra.
Kopiemy dziurę.
No to zmiana chyba tytułu.
Kopiemy mu kolegów.
Tak.
Jej, kopiemy mu kolegów.
Yo. Patrzcie.
Powstańcie z grobu!
Zostaniecie wrzucani do, takie co, do takiego czegoś, yy, jako mrówa, yy, jeśli się nie zasubskrybujecie i zalajkujecie.
Patrz. Albo jaka mandarynka.
Mm. Dam link do kanału jego. Bo muszę. Mm-mm. Hej. Gdybym poświecił la... Nie mogę poświecić latarką podczas nagrywania, niestety. Szkoda. Ale ten telefon się szybko rozładowuje. Walić to. Weź, no super muza, co nie, nie, no te fonki to jakieś kupsko, włączmy coś starego. Ta, teraz lepiej. Dobra, teraz zrobię super edit.
Co to jest?
Ja nie mogę.
To będzie najgorszy cringe na kanale, a więc... Okej, wygłupiam się. Tak, nie powinienem tego robić. Nie no, zawsze chcę, żebym się wygłupiał.
Czy to jest twój pierwszy film I R L?
Tak, pierwszy. Może pierwszy.
To dotknij trawy, żeby udowodnić ludziom.
Ej, widzowie. Nie. Aaaa! Aaaa, moja ręka jest! Spaliła się!
Moja ręka spaliła się, awaria.
<laughs> Nie róbcie tego w domu, okej? Nie dotykajcie tego. <laughs> Choć jesteśmy na dworze, nie w domu, tak jakby.
Nie kopcie dziury.
Nie.
W domu.
No w domu, nie kopcie, ale se, tak serio, nie.
Ale tak, tak serio, nie kopcie dziury w domu.
<laughs> Ciekawe.
Tak bardzo serio, serio.
I teraz nasz widz pisze, ej, wykopałem dziurę w domu i nagle, i moja mama się wkur... mama mi dała banana. Robloxa siedem godzin, nie, nie, już sam nie wiem co mówić. Ale powinniście zalajkować i zasubskrybować. Czemu? Bo ten kanał jest ekstra głupi.
Ej, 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 zobacz, zobacz, zobacz. To chyba dokopałem się do subskrypcji.
Patrzcie, subskrypcję, muszę ją cisnąć. O!
O!
No co?
To.
Jestem super w montowaniu. Co to jest? Like jeszcze, czekajcie. Cyk.
Czekaj, tam like, czekaj, dokopiemy się do lajka.
Dzwonecz. Ta, czekajcie. Znaczy, jeszcze nie ma tam lajka, ale musimy się dokopać.
Patrz, zobacz, widzisz tam lajka?
To dobro, wciskam. Cyk. Wow. Co teraz do dzwoneczka musimy się dokopać.
No, a dzwoneczek to...
Czy dzwoneczka nie musicie mi dawać? Jak dacie subskrypcję i lajka, to już jest. I to jest moja mas.
To już jesteś się Sigmami. Jak ktoś mnie nie zasubskrybuje, to minus pięćset punktów aury.
Minus pięć. To jest najgorszy brainrot na świecie teraz, co robimy.
Tak, tak, tak. Weź się suń.
Czekaj, muszę zrobić edit, patrz, bo to jest takie popularne. U, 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 a, u. Te filmy są takie głupie.
Cie.
Jak nie zasubskrybujecie, to rozumiem was. Serio?
O!
Dokopał się do kolejnego kupska.
Widzicie tam?
Czekajcie, mogę włączyć latarkę? Aha, nie mogę. Wow, patrzcie. Idę sobie do dziury.
Ale dziura.
Burebec. O kurde. Szczerze, coś tam podkopujemy. Już chyba widzę tam. Tak troszkę.
Wrzuć tam telefon.
Nie.
<laughs> Czekaj, zrobię dziurę.
Czekaj, dokop się. Jeszcze tam, już tam coś widzę.
Ej, patrz! Zakaz, że tutaj pojawi się dzwoneczek. Patrz.
Dobra. Weź to wyciąg.
Dobra. O kurde. O kurde.
Rozwaliliśmy baterię.
Tak, rozwalimy.
Weź się, bo to był nie do góry.
O, to było super. Czy nie do końca super.
Dobrze, że robimy to na dole naszego patio. O! Kolega! Kolega!
Kolega! Dobra.
Ej, są dwa kolegi.
Gdzie?
Tu jeszcze jest jeden.
To dawaj go na fryta. Ciekawe, czy już zjadł. Idziemy do mojej, do naszego. Nie zjadł frytka. Uciekł? Nie ma.
Nie ma bata, nie uciekł. Ten
Nie. Dobra. Kop się.
Czekaj, oni się nie, nie będą się kopać.
Ko no zjedz, niech sobie zjedzą. Patrzcie, frytków sobie zjedzą. Frytki są dobre. Też sobie zjem. Jednego. Mm. Teraz my musimy trochę. Mm. Ale one są dobre.
Moje ręce, rip.
Ym, e, czekaj, jeden like, e, jeden znicz dla e, jego rąk.
Dobra, teraz intensywne kopania.
W ogóle dzięki za czterysta pięćdziesiąt subów. Tak.
Tak nie stąd, ni zowąd.
Mamy już tyle.
Zrób specjal na pięćset.
Na pięćset?
No, powiedz, że wykopiemy dziurę na całe patio.
<laughs> Nie, nie.
Dawaj. O, kolega, kolega, kolega!
Eee... O kurde, mamy kolegów, patrzcie.
Ej, taka rada do was, widzowie.
Sam już nie wiem, jak to nazwać ten filmik. Wiecie co?
Widzowie.
Teraz próbujemy zrobić jakieś pięćset pięć filmików naraz. Bo już nie mamy pomysłu. Czyścić rurę, czyścić... Ja już sam nie wiem. Po prostu robimy content, żeby was oszukiwać. Nie, znaczy nic. Nie, to nie, to nie, nie chcę oszukiwać. Nie jestem farmą.
Na, pie na pięćset... Na pięćset... Czekaj, na jeden k lajków pod tym filmem.
Dobra, patrzcie.
Skaszę z włosów, żartuję.
Co?
Za jeden k lajków pod tym filmem na Janka na kanale wlatuje specjał. Gdy kopiemy całe, gdy kopiemy coraz większą dziurę.
O nie.
Wiesz, jak zjesz tą frytkę?
Nie. Przecież oni torturują ją. Ech, w sumie. Patrzcie, ładna jest. Frytki mojego starego. <laughs> Bez frytki ever. Frytka. Y... Czemu nie jedzą tej frytki? O nie, ona jest obśliniona? Fuja. Sam nie wiem, co ona. Ale jest czymś płynnym i przezroczystym.
Mmm. Janek, mam do ciebie prośbę. Weź iść po łopatkę.
I co? Zrobimy timelapse, patrzcie. Trzy, dwa, jeden. Brrr. Szybki byłem. Bierzemy. I wiesz co? Chcę to zrobić teleportacją. Dobra. Już. Łopatkę. Idę sobie. La, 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 la. Nie no. Ale jestem głodny ciągle. Mm. Ej.
Będziesz to powtarzał, trzymaj się. W końcu się do czegoś przyda.
Oż ty. Nagrywam już, a więc co? Tu, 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 tu. O, ku- o, dobrze, że nie pokazałaś tak dużo razy swojej twarzy. Bo, bo nie.
X D. Ale nie tu, tylko na dole.
A. Kurde.
My chcemy zrobić studnię w Afryce.
Afryce. Jesteśmy w Polsce, typie.
Serio? O, damn!
Patrz, zaraz się dokopiemy do czego. Weź wymyśl coś. Do donate'u.
Backroomsów.
Dokopiemy się do czegoś. Specjalnego.
Brałeś kiedyś donatera?
Nie dokopiemy się do donate'ów. Jeszcze długa droga. Ale wiecie co?
A po donatach widzowie backrooms. No, witam film, kopiemy się do backroomsów.
Kopiemy. Nie. Po prostu jak wykopać dziurę. Będzie okej. O, znaczy kopiemy dziurę.
Serio, bo dalej się nie da, nie?
Sam już nie wiem, co robię. Ale chcę wykopać tej...
Uwaga, uwaga, uwaga. Będę tu siadał, więc się zarbię wszystko.
Kajso, prawdziwy. No dobra, może przesadziłem, wcale nie.
Mamy case'a.
Mały Kajso.
Może dobrze wiesz. Kogo. Ale widzowie niestety nie wiedzą, choć...
Kejsok to ja już wiem, kto jest Spatia. Kejso. <laughs> No oczywiste, że też to.
Ej, bo do twojego kanału był link na dużej pace, nie?
Dużo paka to już. Tak, to przeszłość już.
Tak.
Nasz... Ba...
Jeżeli ktoś wie, co to jest, co to jest duża paka, potem się nam...
Ale nie będą wiedzieli przecież.
A może ktoś wie. Może ja wcale nie, ich nie sponsorowałem. Nie, no żartuję, ja sponsorowałem.
Kupsko, patrzcie. Będziecie wsadzeniem do tego kupska, jeśli nie zasubujecie.
Ty, to jest dopiero tu.
Nie, to nie jest kupsko. Tak, żeby was nie obrzydzać. Jecie w ogóle coś w tym momencie, to zaraz się ten będzie obrzydliwe. Bo ziemię to widzicie, kształty, które nie wyglądają zbyt... Zbyt...
Dobrze.
<clears throat> By. Bo. Bo. Bo.
No panie od poszerzania, gdzie ty jesteś? Wyciągaj mi tą ziemię stąd.
O, la, la, la.
Nie tu, bo mnie to zasypujesz. Tu.
O! Jo, odkopałem to wreszcie! O kurde! To jest... To jest chyba największa dziura.
Na patio?
Ta.
To ta fura się odpala!
Co się znowu stało?
Daj mu!
Aha. Sam nie wiem już, o co chodzi. Ja się tak przestraszyłem.
Daj mu! Daj mu!
Aha.
Daj mu!
Idę kopać.
Daj mu!
Kurde, nie, nie zasypuj się! Będzie trzeba to... O kurde, nie!
Przejdę na nowe.
Dobra, widzowie, sam pokopię.
No. Ej, dobrze to kopię. O nie. O, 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 o! To be... Ej. Zrobię chyba... Chyba będę musiał... E, dobra, dokopię się zaraz do czegoś. O, tu będzie dobrze. O, o. A więc, guys, dokopałem się do czegoś teraz tak na serio. Co to jest? Cyk, nie. O, dobra. Ga- Guys, to jest naprawdę trudne. Bolą mnie trochę. Palce już. Co to jest? Ja cię. Zabieraj mi to. A, cię, będę mieć takie coś. Oj, ej, ej, widzowie, coś. Naprawdę coś widzę. Chcecie już przybliżyć? To naprawdę małe. Czekaj. Gdzie to było? Tu. O. O, zasubskrybuj. Musicie... O kurde! Czekajcie, nie, to było... Widzowie, muszę coś przybliżyć. Coś zobaczyłem tam. Czekajcie. O, czekajcie. Cyk. O, patrzcie, zasubskrybuj. Zasubskrybujcie, tak, tak. I w ogóle dzięki za czterysta pięćdziesiąt subskrypcji. Dobra, chyba już to. Ale serio, powinniście zasubskrybować, bo do, do najgłupszego kanału na świecie. Jeśli nie zrobiliście tego, sobie. Trudno co. O! O, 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 o. Och. Po co robimy ten głupi odcinek? Kiedy to... Kiedy to... Kiedy to... O! Kiedy to nic. Dobra. O, mój but. O kurde. To jest taka wielka dziura teraz. Jak wróci z obiadu. Typol.
Jak on zobaczy... Jak on zobaczy... Jak zaraz przyjdzie... Ko... Jak zaraz przyjdzie on, to on zobaczy, ta, że tak jestem taki super. Kopałem wielką dziurę. Tak. Jestem królem. Faktycznie nie, może nie jestem. O kurde, ile tu można tego? Dobra, idę pojeść frytki. Jestem coraz bardziej głodny. A jak tam sobie? Aha, dobra. Wiem. No, są dosyć czyste moje rączki, a więc nie są. Walić co? Nie powiem tego mu. Czy... Ach. Wiem wszystkie fryty. Ale dobre są. No. A. Czemu ja to nagrywam? Możecie posłuchać, jak klaszczę. A, czekam na... Może zrobimy timelapse. Ja sobie pogram gierki, a ty, wy guys, zasubujecie. Czemu zakrywa? Pokazałem twarz byczki. Mhm. Mm. Mm. Jadłem najlepsze frytki na świecie. Wiecie co? Ciąg dalszy nastąpi. Tak wam powiem. Okej. Okay. A więc, no, zakończenie może być takie. Mhm. I...
Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero?